Tego trzeba przyznać, że masz bardzo dobrą pamięć.
No jeszcze wszystkiego nie opisałam, to będzie w następnych książkach.
No ja myślałem, że to było same wartości dodane, że to wszystko dodawałaś, a dopiero jak było naprawdę, to opiszesz w następnej.
Że to już wszystko? Było dokładnie takie, jak tam jest napisane, z tym, że to jest no 5% życia, jeszcze mam 95% do opisania.
Jakbyś mogła wspomnieć ten moment, który był najbardziej przyjemny, czy może dwa, o, powiedzmy, że dwa najbardziej przyjemne momenty i dwa najbardziej tragiczne.
To dopiero najbardziej przyjemny moment to będzie, jak zaczną mnie rozliczać, dostanę jakiś kawałek honorarium za tą książkę, myślę. No ale przyjemnych było właściwie tyle w życiu momentów, że trudno je wyliczyć.
No tak,
Ale zawsze to, co się dzieje dzisiaj, na przykład w tej chwili jest mi szalenie przyjemnie, a myślę, że to, co będzie jutro i pojutrze, będzie jeszcze lepsze.
to wspaniale tak myśleć a propos honorarium.
A z tobą tak nie jest?
No, ja podobną mam naturę, także a propos honorarium, jak kiedyś prowadziłem takie imprezy plenerowe, duże na rynku głównym prowadziłem dla firmy Wawel i tak dalej, to pytali mi się, czy masz tremę?
No właśnie.
Ja mówię, jak tremę? Czy się denerwujesz? No, ja mówię, oczywiście, zawsze się denerwuję, czy mi zapłacą.
Tak. I jaki był rezultat? Nerwy były <laughs> pozytywne.
No, pozytywny, pozytywny, pozytywny.
No to ja się też już nie przejmuję.
A jakie były te najbardziej wstrząsające momenty?
Ja bardzo lubię wstrząsy. Szalenie lubię tremę przed występem. Jak się coś dzieje takiego bardzo burzliwego, no to jestem szalenie zadowolona, a najbardziej nienawidzę wakacji, odpoczynku i takiego, że nic nie mam do roboty.
A to chyba ci nie grozi w najbliższej przyszłości i za dużo tych wakacji w twoim życiu nie było.
Nie, nie, nie.
No to mi przypomina tego znanego z Leona zawodowca, aktora, jak przyszedł do domu i tatuś go żałował, bo tu kręcisz, tu kręcisz, tu kręcisz, czy synu, czy ty nie masz wakacji? A tatusiu, ja mam cały rok wakacji.
Cały czas, a mi się wydaje, że ja mam całe życie właściwie, z tym, że żyję na odwrót, to znaczy na wstępie życia miałam tryb życia szalenie taki męczący, trudny, uciążliwy, a teraz im dalej to po prostu jest coraz lepiej.
No, ja muszę się odnieść do szczegółów, muszę, nie muszę, ale czytając twoją książkę, jedna rzecz mnie poruszyła, jedna, która chyba najbardziej mnie poruszyła, to było to, że kiedyś zgubiono ci dziecko na 3 dni.
Proszę bardzo.
Ale to malutkie dziecko w szpitalu.
Tak, to prawda, tak.
Powiedz, jak to się stało, dlaczego to się stało?
Najpierw banalnie urodziłam dziecko, obejrzałam je, zdziwiłam się, teścia chyba urodziłam, bo łyse, pomarszczone. Później to dziecko gdzieś zabrano w daleką siną dal, no a mnie położono na porodówce zbiorowej. No i następnego dnia przynoszą niemowlęta wszystkim mamom. Mojego nie ma, więc zaczęłam być niespokojna, a to przyniesiemy do następnego karmienia, do następnego nie ma, do trzeciego nie ma. Już roniłam łzy, myślę, albo zgubili, albo coś się z nim stało. No i wyruszyłam na wycieczkę i znalazłam je piętro niżej, bo była jakaś pomyłka, jak to zwykle bywa, i położyli je na innej sali. Mówię, to dziecko nie ma matki, w ogóle nie wiadomo. Jak pani się nazywa? Ja mówię Mazurówna. Nie, to dziecko się nie nazywa Mazurówna. No ale to było moje.
No, dziecko się nazywało Toeplitz, ale i do dziś dnia się tak nazywa.
Do dziś dnia się tak nazywa, tak.
Proszę Państwa, ja wiele się dowiedziałem o Krystynie z książki, ale są rzeczy, które już znałem z jej własnych ust. Do nich należy, chciałem powiedzieć anegdota, ale no nie żadna anegdota, tylko to jest historia obrazkowa.
Szczera prawda.
Tak to było. Jak zamożni, bogaci ludzie gratyfikują w postaci poczęstunku ludzi, których lubią i cenią. A więc opowiedz o swoim spotkaniu z Onassisem.
Tak, bo miałam przyjemność spotkania w życiu wielu ludzi, którzy są znani, światowej sławy, cenni, bogaci też bywali. <clears throat> Między innymi kiedyś Onassis zaangażował taką, chciał mieć typowy balet francuski w swoim prywatnym klubie koło Aten w Grecji. No więc był choreograf Murzyn czarny jak śnieg. Byłam ja, była <laughs> tancerka jedna z Afryki Południowej, jedna Czeszka i dwie Angielki, więc my jako typowy francuski zespół tańczyliśmy tam. No świetnie to szło i któregoś dnia, tam już po pierwszych paru dniach, mówią, uważajcie jutro, bo przyjdzie sam pan Onassis, będzie oceniał spektakl, no na pewno was zaprosi później na salę, dlatego że on ma taki zwyczaj. No więc my suknie wieczorowe, doszywanie falban, żeby było jak trzeba, przedłużanie dekoltów do granic możliwych. No i po spektaklu rzeczywiście przychodzi ten majordomus, mówi, cały balet jest zaproszony do stołu pana Onassisa. No więc my pełny makijaż, sztuczne rzęsy, loczki. No i wchodzimy na tą salę, prosimy bardzo, siadajcie, Onassis gratuluje, no wspaniale, wspaniale tańczyłyście, świetny spektakl, widać, że same francuski, że taki typowy, no ale na pewno jesteście zmęczone po spektaklu, na pewno wam się chce pić, prawda? No więc my, <laughs> no tak, myślimy, zaczyna się od szampana, prosimy. I on mówi, prosimy dwie butelki, dwie karawki wody z kranu dla pań. Wypiłyśmy te dwie karawki, no i na tym się skończyła moja przygoda z Onassisem.
I zwykle mówisz wtedy, że i z daleka się trzymam od bardzo bogatych.
No ale znałam paru biedniejszych i też powinnam się trzymać z daleka właściwie.
No jak to, powiedz mi, jak to wyczuć? No widzisz na przykład takiego pana z aparatem albo drugiego bez aparata. No i jak to wyczuć? Czy to jest mężczyzna na poziomie, potrafi docenić urodę, inteligencję?
Ale dlaczego chcesz mieć taką informację? Po pierwsze jesteś żonaty, po drugie z tego co wiem nie lubisz panów.
No tak, no wczoraj właśnie doszliśmy do wniosku, bo Krystyna mówiła, że jak jest stres, kryzys, kłótnia z partnerem, to kobieta idzie, gdzie idzie.
No idzie won?
No nie idzie na zakupy, nie?
Na zakupy, tak.
No to ja powiedziałem, że dlatego nie kłócę się z żoną pewnie z oszczędności.
Z oszczędności. Nie, to jak mężczyzna cię opuści nagle, no to wtedy albo trzeba iść do psychoanalityka na długą psychoterapię.
Znaczy kłócić się można.
Kłócić się nawet należy podobno.
I nie wolno opuszczać, bo wtedy idzie.
No można, tylko że to kosztuje dużo par butów i sukienek.
To nie. To nie, to ja widzę, że margines jest większy. To kłócić się można. Powiedz mi o kryzysie. Wspaniały fragment filozoficzny książki o tym,
O kryzysie światowy, finansowy, gospodarczy.
co robić z kryzysem gospodarczym, światowym, finansowym, jak się znaleźć w tym, czy to będzie kryzys, czy jest kryzys, czy był kryzys.
Tak, jak się znaleźć tam. Tak, czy może był? Tak. Jak przyjechałam w 68 roku do Paryża, to właśnie powiedziano mi, że ojej, w tej chwili straszny kryzys, więc trochę się przestraszyłam, ale nie zauważyłam tego. 5 lat później mówię, no teraz jest taki kryzys, po czym miał kryzys przyjść, po czym kryzys był, ale było po kryzysie. I tak trwa to właśnie od pół wieku. Teraz znowu jakiś kryzys podobno. W ogóle tego nie zauważyłam, proszę Państwa, i polecam to jako metodę na kryzys.